Cześć kochani, z tej strony Sylwia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj specjalny odcinek czekoladowy z Kinder Niespodziankami. Zobaczcie, co ja dzisiaj dla Was przygotowałam. Całe pudełko Kinder Niespodzianek ze specjalnej edycji. Zabawki z serii Ben 10. Ben 10 to oczywiście bajka, którą możecie oglądać m.in. na Cartoon Network. Widzicie tutaj ten napis? Zabawka z serii w każdym jajku. Jajeczek mam tutaj mnóstwo, no ale skoro, słuchajcie, w każdym takim jajku będziemy mieli zabawkę specjalną, więc myślę, że czeka na nas dzisiaj świetna zabawa. Piszcie mi na dole w komentarzu, czy lubicie, kiedy otwieram na moim kanale Kinder Niespodzianki. Napiszcie mi, czy Wy znacie bajkę Ben 10, czy znacie tego bohatera. No a ja zabieram się za otwieranie. I teraz małe zadanie dla Was, kochani, ponieważ liczę na Wasze komentarze, oczywiście liczę również na kciuki do góry. Ja będę otwierać te Kinder Niespodzianki, a Wy musicie pisać, co to za bohaterowie mi się tutaj trafiają. Za każdym razem, gdy otworzę niespodziankę, Wy piszecie imię bohatera, którego miałam w środku. Zobaczę, czy znacie się na tych bohaterach i troszeczkę powiem szczerze, że mi pomożecie. Zobaczcie, faktycznie mam już tutaj pomarańczowe jajko. Wow, słuchajcie, wypchane aż po same brzegi. Mnóstwo tutaj jest tych rzeczy. Zaraz sobie złożymy tę figurkę. Najpierw jeszcze tylko zobaczmy na ulotkę. Tutaj mamy taki mini plakat Ben 10. Tutaj mamy naszego głównego bohatera. I figurkę. Wow, to słuchajcie, to będzie jakaś latająca figurka. Najpierw chyba muszę złożyć jego ciało. Słuchajcie, muszę wcisnąć jego nogi. O, tutaj. Tak wygląda ta figurka. Wiecie już, jak ma na imię? No to szybko piszcie mi to na dole w komentarzu. Teraz tylko muszę włożyć w ten sposób. Słuchajcie, ta figurka jakby tak będzie na tym leżała. Figurka złożona, ona, zobaczcie, ma jeszcze takie skrzydła, gdy poruszamy nią, czyli dzięki temu, że tutaj się kręcą kółeczka, również poruszają się takie żółte skrzydła naszej figurki. Bohater jest niebieski, w zasadzie granatowo-błękitny. No i teraz szybciutko piszcie mi, jak ma na imię, no i kto to jest. Sięgam po drugą Kinder Niespodziankę, może tym razem tutaj z przodu. Ciekawe, czy w końcu trafię na Ben Tena, na głównego bohatera. Dla pewności, zobaczcie, znowu mam pomarańczowe jajko.
Wow, słuchajcie, ktoś czerwony, ale ma mięśnie, ale jest gigantyczny. Zobaczmy na ulotkę. To jest chyba ten bohater, zobaczcie. Ekstra wygląda. Wow. <laughs> Słuchajcie, tutaj powinnam mieć jeszcze jakąś taką gumeczkę. Właśnie taką czerwoną, którą naciągamy w tym miejscu. Następnie musimy przymocować nogi. I teraz wcisnąć tutaj nasze ciało. Ach, zobaczcie, ta gumeczka sprawia, że nasza figurka ma takie ruchy sprężyste. O, widzicie? W ten sposób możemy ją jakby naciągać. O wiele bardziej podoba mi się ta figurka niż ta poprzednia. Jest większa, ma super, słuchajcie, mięśnie, takie podwójne ręce. Ekstra. Na twarzy ma nawet podwójne oczy. No i fajne jest, zobaczcie, to takie obkręcanie. Kolejne jajko. Tym razem sięgniemy coś może z tyłu. Wiecie co? Nie wiem jeszcze, ile tych jajeczek dzisiaj otworzę. Zobaczę, czy będę trafiać na powtórki, czy za każdym razem będę miała nową figurkę. No i oczywiście mamy tutaj pomarańczowe jajeczko. To jest fajne, wiecie, że mamy specjalną serię Kinder Niespodzianki i mamy gwarancję, że w środku są właśnie figurki z tej serii. Znowu ktoś nowy, zobaczcie. Jakieś przeźroczyste elementy. Uwaga, już Wam pokazuję, żebyście mogli mi napisać w komentarzu, kto to taki. Uwaga, uwaga. Proszę bardzo. To ten bohater i ma taką dziwną broń, z której wystrzeliwuje, zobaczcie, jakieś takie jakby klejące się pociski. Złożenie tej figurki raczej nie będzie trudne. Zobaczmy tutaj z tyłu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chyba jest tylko 6 zabawek w tej serii, więc postaram się dzisiaj uzbierać je wszystkie. Na razie mam już 3 różne. Bohaterowi najpierw wkładamy nogi. No i co? I tylko ten pocisk teraz. Wciskamy. Zobaczcie. Tylko w ten sposób. A jak się go wyrzuca? Trzeba nacisnąć? Chyba tak, słuchajcie. Po prostu wystarczy wypchnąć ten pocisk. No jakoś tak słabo mi z tym wyciskaniem idzie. Słuchajcie, może tak. Wow, no dobra, <laughs> jednak teraz się udało. Próbuję jeszcze raz to wystrzelić, może tym razem tutaj w ten kartonik. Dobra, przytrzymam sobie na dole. Uwaga. A, słuchajcie, nie udało się tym razem. No to jeszcze raz. I... Wow! No to teraz mi to już gdzieś poleciało. Odbiło się od kartonika i spadło mi gdzieś na ziemię. No ale dobra, słuchajcie, sięgam po kolejną Kinder Niespodziankę. Może w końcu trafimy na głównego bohatera.
Ale zostanę tutaj z górą czekolady przepysznej. Żeby tylko powtórki nie było, żeby nie było, uwaga, uwaga. Nie, słuchajcie, znowu nowa bohaterka tym razem. No dobra, kochani, szybciutko piszcie mi jej imię. Ona tutaj, co ona tutaj ma? Jakichś przeciwników, zobaczcie. Takich złych bohaterów. Czy ona coś potrafi robić? Ona, słuchajcie, ma taki krążek do strzelania. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Najpierw ją tylko musimy złożyć. Tak wygląda. Do tego stoi na takiej podstawce. Tutaj to wsuwamy. I stąd chyba będzie strzelać, słuchajcie, takim specjalnym krążkiem. Krążek jest taki zwykły, wsadzamy go między nogi. Naciągamy z tyłu tutaj, zobaczcie, ten element. No i krążek nam wyskoczy i zapewne będziemy musieli trafić właśnie w tych bohaterów. Próbuję to teraz jakoś wystrzelić. Poczekajcie, jak to zrobić. Powinniśmy to trzymać tak. I uwaga. No, trochę słabo, słuchajcie. Może za lekko naciągnęłam. Ustawię ich tutaj nieco bliżej. Przytrzymajmy i uwaga. No i słuchajcie, to tak łatwo nie idzie. To wcale tak łatwo nie daje rady. No dobra, słuchajcie, może już nie będę więcej próbować. Bym musiała troszeczkę więcej poćwiczyć. Tak więc, kochani, mam już 4 figurki. Pamiętacie, mieliście mi pisać szybciutko na dole w komentarzu ich imiona. 4 figurki, zostały mi już tylko 2 do zdobycia. Poczekajcie, która? Taka czarna, no i nasz główny bohater. Biorę kolejne jajko. Oby teraz również nie było powtórki. Wszystko się zgadza. Mamy tutaj pomarańczowy kolor jajka. I kto tutaj będzie? No nie, powtórka. Ta sama dziewczyna co wcześniej. W zasadzie to co przed chwilą dosłownie. A szkoda, ale szybciutko ją złożę. To akurat jest łatwe. Wiecie co, teraz będzie ciężko mi trafić w figurki. Te, które mi tutaj brakuje. No dobra, sięgam po kolejne. Uwaga. No, proszę, proszę, proszę. Jest! Słuchajcie, mamy nową figurkę. Wow, czy mamy? Mamy Ben Tena! Zobaczcie, głównego bohatera. Wow, ekstra. Wygląda super, widzicie? Jakby był wyciągnięty z bajki. Wszystko idealnie się zgadza. Zielona bluzka, ciemnozielone spodnie, takie czarne buty, brązowe włosy, no i zegarek na rączce. I powiem Wam, że on ma również tę wyrzutnię tutaj.
Zainstalowaną. I też strzela do przeciwników, takich samych. Sprawdźmy. Nie, zobaczcie, do innych będzie strzelał. Zobaczmy jeszcze na ulotkę. No, wszystko się zgadza. Idealnie go złożyłam. Oczywiście tych bohaterów nie musimy tak razem trzymać. Możemy ich rozdzielić bez problemu. No i teraz spróbujemy strzelić z tej zielonej broni. Może tutaj pójdzie mi nieco lepiej. No nie, słuchajcie, ciężko. Ale czemu? Bo ja w ogóle naciągam, słuchajcie, tutaj to tak jak trzeba. A to w ogóle nie chcę wypchnąć tego krążka zielonego. Dobra, jeszcze raz. No nie, słuchajcie, chyba coś robię źle. Ale przecież jestem tutaj, aby zdobyć te wszystkie figurki. Została mi tylko ta do zdobycia. I robię ostatnie podejście, kochani. Muszę teraz wylosować odpowiednie jajko. Może to na samym środku tutaj z przodu, może ono będzie takie szczęśliwe. Znowu mamy pomarańczowe jajko. Uwaga, słuchajcie. O nie, powtórka. No niestety, zobaczcie, znowu mam tego faceta, kolesia, <laughs> który ma tę dziwną broń, którą przed chwilą tak wystrzeliłam, że gdzieś mi uciekła tutaj. Tak wygląda. Ma w ogóle siwe włosy. No i to już jest ta sama figurka. Moi drodzy, to już koniec odcinka na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało otwieranie Kinder Niespodzianek. Jeżeli będzie dużo kciuków do góry, będzie dużo komentarzy, pamiętajcie, macie mi napisać imiona tych wszystkich bohaterów. To jest zadanie dla Was. To nagram drugi odcinek, zrobię kolejne otwieranie Kinder Niespodzianek z Ben 10, albo może znajdę jeszcze jakieś inne Kinder Niespodzianki. Słyszymy się już jutro w kolejnym nowym odcinku. No i do usłyszenia następnym razem, kochani. Pozdrawiam Was. Pa, pa!